Cześć, witam Ciebie na moim kanale. Dzisiaj poruszę bardzo ważny temat, moim zdaniem zbyt rzadko poruszany w przestrzeni publicznej, jednak osoby posiadające nieruchomość na sprzedaż powinny mieć dostęp do takiej klarownej sytuacji, co tak naprawdę na tym rynku się dzieje. Też po części zdecydowałem się nagrać ten materiał dla naszych klientów, którym udostępniamy tego typu materiały, żeby faktycznie zrozumieli, że jednak tych klientów na tym rynku jest mniej i muszą być otwarci na delikatne zejście z ceny, jeśli faktycznie chcą sprzedać nieruchomość. Ja mówię tutaj o osobach, które mają potrzebę sprzedaży nieruchomości, a jednak wciąż myślą, że ten klient na przestrzeni 2-3 miesięcy bądź w przyszłym roku na początku się pojawi. Nie, moim zdaniem tak się nie stanie, jednak osoby kupujące nieruchomość teraz to są w głównej mierze osoby kupujące te nieruchomości na własne potrzeby mieszkaniowe, bądź też inwestorzy. Moim zdaniem ci inwestorzy jeszcze mocniej się uaktywnią, gdyż ostatnio nawet nie mieliśmy żadnego podnoszenia stóp procentowych, więc jasno, dosadnie rząd pokazuje, że ich już pieniądze zaoszczędzone przez Polaków nie interesują, więc ta inflacja nie będzie w stanie zrekompensować strat związanych, przepraszam, te lokaty bankowe nie będą w stanie zrekompensować strat spowodowanych tą inflacją, więc moim zdaniem nawet już teraz zauważyłem na przestrzeni kilku tygodni, że ruchy ze strony osób posiadających gotówkę bardziej się uaktywniły, ale te osoby głównie chcą nabywać nieruchomości popytowe. Mam świadomość tego, że to nie jest, można powiedzieć, wyznacznik, bo nie ma reguły przy sprzedaży nieruchomości, ale o tym opowiem sobie w dalszej części. Dobrze, więc na początek to tyle, może kilka słów o mnie, chociaż ja już teraz staram się w każdym filmie poruszać aspekt, czym dokładnie się zajmujemy. Zajmujemy się w głównej mierze pośrednictwem, obrotem nieruchomościami, jak i można powiedzieć prowadzimy remonty od A do Z. Zajmujemy się tymi nieruchomościami na terenie całego kraju. W głównej mierze też skupiamy się na doradztwie związanym z nieruchomościami, czyli są osoby, które potrzebują wyprostować stan prawny, potrzebują mniej więcej znaleźć wspólny cel, bo załóżmy jest to nieruchomość spadkowa, ja głównie takimi nieruchomościami się zajmuję, no i nie ma tam wspólnego języka, więc osoba z zewnątrz, która faktycznie już prowadziła takie procesy, ma doświadczenie, potrafi prowadzić te negocjacje, mediacje, jest jak najbardziej wskazana, bo czy Te 10-15 tysięcy ma być wyznacznikiem tego, że ktoś nie wyjmie kapitału na poziomie kilkuset tysięcy złotych, bądź tak jak teraz prowadza transakcje kilku milionów, no jak najbardziej. Więc jeśli ty posiadasz taką nieruchomość, masz problem, nie jesteś w stanie znaleźć tego wspólnego celu wyjścia awaryjnego, jak najbardziej możesz się skontaktować z nami. Link do naszej firmy znajduje się w opisie filmu. Dobrze. Czy mieszkania wciąż się sprzedają? Oczywiście, że tak, ale nie w takiej ilości i nie za taką kwotę, jak to jeszcze miało miejsce w poprzednich latach bądź nawet w pierwszym kwartale tego roku. Czym to jest głównie spowodowane? Przede wszystkim tym, że zabrano nam klienta kredytowego z rynku. Też ostatnio udostępniłem film związany z błędnymi decyzjami, jak one wpływają na rynek nieruchomości, ale i nie tylko, na całokształt związany, można powiedzieć, z naszym życiem i tak dalej. Czyli rząd chce, by Polacy byli biedni. Moim zdaniem chce. Dlaczego? Bo zabrano możliwość brania kredytów, budowania swojego majątku poprzez to dźwignię finansową, głównie dla osób, które ciężko pracują i są ambitne i mają świadomość tego, że to zobowiązanie muszą spłacić. Więc dlaczego tak drastycznie i tak szybko zostały zastosowane podnoszenie stóp procentowych? Można to było zrobić o wiele wolniej, już nawet rozpocząć ten proces w 2019 roku, przyzwyczaić to społeczeństwo, że jednak te kredyty będą droższe, może nie kupuj tak dużego mieszkania, może zdecyduj się na mniejsze mieszkanie, nie bierz tego kredytu na remont i tak dalej. I głównie tym to jest spowodowane, ale też spora część osób w ogóle wystraszyła się rynku nieruchomości, no, poprzez wybuch wojny na Ukrainie. Ale okej, to jest tam jakaś pewna grupa. W głównej mierze teraz kupują osoby na własne potrzeby mieszkaniowe oraz inwestorzy. I to, co wspomniałem wcześniej, ta grupa inwestorów moim zdaniem jeszcze bardziej się uaktywni z tego względu, że lokaty bankowe nie są w stanie zrekompensować tych strat spowodowanych inflacją. I nawet my już zauważamy, że coraz więcej obsługujemy klientów, którzy decydują się na zakup głównie kawalerek, bo inwestor, który posiada gotówkę, załóżmy w kwocie 500 tysięcy, on preferuje kupić dwa mniejsze mieszkania niż kupić, można powiedzieć, jedno duże. Z tego względu, że nie każdy chce wynająć pokój w mieszkaniu, gdzie tych pokoi jest 5, 4, no bo jednak jest zaburzany tak zwany ten mir domowy i tak dalej. Ale też mniejsze mieszkanie, szybszy produkt do spieniężenia. Tak to wygląda. Mówiłem już o tym wiele razy, że czym większe mieszkanie, tym trudniej jest je sprzedać. Z tego względu, że na tą nieruchomość jest mniejsza ilość klientów kupujących.
Najbardziej teraz cieszą się nieruchomości zainteresowaniem ze strony klientów kupujących, przede wszystkim dwupokojowe do 40 metrów, trzypokojowe do 50 metrów. I nawet jeśli ta cena jest ofertowa, mieszkanie jest dobrze zrobione, w dobrej lokalizacji, to nie musi być koniecznie centrum, przede wszystkim, żeby była dobra infrastruktura i transport jakiś publiczny, budynki użyteczności publicznej, sklepy, supermarkety i tak dalej. Również możemy uzyskać dobrą cenę z metra. To, co ja zauważyłem na przestrzeni ostatnich lat, że jednak ten rynek pierwotny, nowsze budownictwo po 2000 roku cieszy się o wiele większym zainteresowaniem i osoba, która ogląda nieruchomość w starym budownictwie i w nowym, szybciej zdecyduje się na zakup nieruchomości w nowym budownictwie, nawet jeśli tam współczynnik do ceny jest 20-30% większy. I mam to sprawdzone na naszych klientach, którzy mieli możliwość kupna, załóżmy, mieszkania za kwotę X w starym budownictwie, tam załóżmy 300 tysięcy, a decydowali się na zakup nieruchomości za 430 tysięcy w nowym budownictwie. Dlaczego? Dlatego, że nawet jak to mieszkanie jest dobrze zrobione, wciąż musimy do niego wejść to staroklatko. W większości przypadków one są wąskie, są zaniedbane i tak dalej. No i co najważniejsze, też nie mamy swojego miejsca postojowego, nie mamy wind, a jak są windy w wieżowcach, no to też no nie oszukujmy się, że one nie są na jakimś tam wysokim poziomie. Dobrze, na to sobie odpowiedzieliśmy i wracając właśnie jeszcze do tematu, czy te mieszkania się sprzedają. Oczywiście, że tak, ale kto w głównej mierze teraz sprzedaje mieszkania? To sprzedają osoby, które są otwarte na negocjacje i potrafią wyłapać potencjał z tej nieruchomości. Ok, jeśli mam nieruchomość, która ma potencjał, istnieje możliwość zrobienia 43 5 metrach 3 niezależne pokoje, no to ok, mogę oczekiwać większej ceny, bo na pewno ta nieruchomość będzie atrakcyjna i dla rodziny, i będzie atrakcyjna dla inwestora, ale jeśli mam nieruchomość dużo, tak jak ostatnio klient się zgłosił do nas, posiada dużą nieruchomość, 80 metrów i on wciąż oczekuje ceny z metra identycznej, jak się wystawia oferty, załóżmy przy metrażu 40 metrach. Pamiętajmy o tym, że czym większa nieruchomość, tym mniejsza cena z metra, bo ta cena całkowita robi się drastyczna i klient tego nie zaakceptuje. To samo jak moim zdaniem w końcu najemcy nie zaakceptują tak wysokich, można powiedzieć, czynszy związanych z wynajmem. W końcu pewna część osób wróci do rodziców, tak, i jakoś tak się postarają to wszystko zrobić, żeby nie płacić tak wysokiego czynszu, bo to, do czego teraz dochodzi, to jest po prostu Eldorado na rynku wynajmu, czyli to, co analogiczna sytuacja, to co mieliśmy W przypadku sprzedaży nieruchomości, że nieruchomości sprzedawały się od pstryknięcia palca, było zawyżanie cen, było ciężko kupić nieruchomość, było przebijanie i tak dalej. Ten rynek no, był bardzo taki, można powiedzieć, dynamiczny, a jednak już teraz się ustabilizował z tego względu, że nie ma tego klienta kredytowego, a on w głównej mierze to napędzał. Ale wracając do tematu, czyli związanego, można powiedzieć, kto teraz te nieruchomości sprzedaje? No przede wszystkim osoby, które są otwarte, bo jeśli pamiętaj, jeśli ty masz potrzebę sprzedaży mieszkania, czy do obojętnie jakiejkolwiek nieruchomości, gruntu, domu i masz na to pół roku, to uwierz mi, że te pół roku nic tak naprawdę ci nie da, a wręcz przeciwnie, możesz jeszcze stracić możliwość sprzedaży. Pamiętajmy, że miesiąc grudzień, styczeń to są miesiące, które no ogólnie nie cieszą się jakimś wzmożonym ruchem przy zakupie nieruchomości, tak? A zwróćmy na to uwagę, że tak naprawdę nie wiemy, co się stanie po tym nowym roku. Znowu jakaś ustawa wchodzi związana z tą ludnością. Też osoby nie wiedzą tak naprawdę, w którym kierunku my zmierzamy jako kraj. Czy my w końcu idziemy do przodu, będziemy się rozwijać, będziemy prowadzić jakieś wielkie inwestycje. Pamiętajmy też, że mamy potężny problem z niżem demograficznym, który odciśnie swoje piętno i osoby, które twierdzą, że jest to nierealne, no to moim zdaniem są w błędzie. Tak samo jeśli chodzi o tutaj nieruchomości budynkowe, tak zwane domy jednorodzinne. Mamy tutaj szeregówki, segmenty. Nie oszukujmy się, że popyt na tego typu nieruchomości diametralnie spadł. Z kilku głównych przyczyn. Wzrost kosztów utrzymania, następne zbyt wysokie ceny działek, koszty budowy takich budynków, no i co najważniejsze, niepewność związana z systemem ogrzewania, więc dużo osób stawia na wygodę i jednak preferują kupno tego mieszkania. Nawet ostatnio mieliśmy kilku klientów, którzy zdecydowali się na kupno większych mieszkań, więc ten klient jest jak najbardziej, tylko ta cena musi go przyciągnąć. Więc ja nie rozumiem osób, które są w stanie, załóżmy, zejść 50 tysięcy, otwarci są na kwotę 50 tysięcy przy negocjacjach, ale wciąż trzymają tą kwotę, załóżmy 500 tysięcy. Nie, pokaż temu klientowi potencjalnemu, tak naprawdę rynek potrzebuje 2-3 tygodnie, żeby no, zweryfikować tą twoją ofertę, że ty jesteś otwarty na sprzedaż tej nieruchomości, na negocjacje, a nie trzymasz wciąż tą cenę i liczysz na łut szczęścia. Okej, jeśli masz pół roku na sprzedaż, jak najbardziej, możesz przez te 2-3 miesiące trzymać.
To jest Twoja sprawa, Ty podejmujesz decyzję, tylko wróć się do moich filmów i zapoznaj się najczęstsze błędy przy zakupie nieruchomości i przy sprzedaży. Czy faktycznie jest sens? Tak jak ja ostatnio mam klientkę, która twierdzi jednak, że ona na spokojnie będzie sprzedawała, bo jeszcze skorzystała z wakacji kredytowych i tak, żeby ta sprzedaż nastąpiła na przełomie lutego, marca przyszłego roku. Ja jej tłumaczę, proszę Pani, a co tak naprawdę to Pani da? Przecież nawet jak Pani teraz sprzeda, nadpłaci Pani w tym momencie ten kredyt, szybciej Pani pozbędzie się problemu, nie będzie Pani musiała płacić czynszu i co najważniejsze, po co Pani ten niepotrzebny stres związany z tą obecną hipoteką na innej nieruchomości, bo ta klientka już nie jest w stanie spłacać tego kredytu hipotecznego, po prostu wypłata jej na to nie wystarcza, więc weźmy to pod uwagę. Dobrze. Jeśli chodzi o grunty pod zabudowę jednorodzinną, w ogóle moim zdaniem stracą. W głównej mierze są to nieatrakcyjne grunty. Pamiętajmy o tym, że spora część osób będzie pozbywać się nieruchomości, domów zwłaszcza, z tego względu, że pewna część osób wychowała swoje dzieci, one wyjechały do innych miast bądź kupiły swoją nieruchomość, może wyjechały za granicę. Teraz starsze osoby powyżej 60 roku życia mieszkają na tej nieruchomości, też prawdopodobnie jeśli nie mają oszczędności, żyją z samej emerytury, renty, te jednak świadczenia nie będą w stanie zapewnić im utrzymania tej nieruchomości, więc zdecydują się na sprzedaż tego domu czy tego segmentu i kupno mniejszego mieszkania w mieście, bo jest to wygodniejsze, jest to tańsze i tak dalej. Więc weźmy to pod uwagę, ile takich nieruchomości płynie na rynek i moim zdaniem to nastąpi już po okresie zimowym, bo oni już będą mieli świadomość, te osoby, które posiadają tego typu domy, że nie wytrzymają już następnego, można powiedzieć, sezonu grzewczego. Okej, mam świadomość tego, że to nie będzie jakaś wielka grupa docelowa, ale załóżmy tak samo jak i w sytuacji osób, które skorzystały z wakacji kredytowych, już też zaczną płacić od lutego raty, spłacać, bo okej, mają jeszcze tą możliwość skorzystania w każdym kwartale jeden miesiąc zamrożenia tej raty, okej, ale dobra, od lutego już zaczną płacić. Teraz osoby, które nie będą w stanie, można powiedzieć, <clears throat> utrzymać tej nieruchomości, teraz nieruchomości też pospadkowe. Zwróćmy uwagę, że jak duża ilość ich się pojawia na rynku i klient, który kupuje nieruchomość, załóżmy, i jednak te pieniądze są dla niego wyznacznikiem, no to on nie musi kupywać w nowszym budownictwie. On kupi tą nieruchomość, nawet i wtórnym, żeby jego rodzina i on sam mógł gdzieś zamieszkać. Nieważne, że to jest wielka płyta, wieżowiec, klatki są zaniedbane i tak dalej, ale jednak tutaj kupno mieszkania za 300 tysięcy, a za 400 robi różnicę, bo jednak można powiedzieć, albo on dysponuje takim budżetem, albo jest osobą świadomą, tak jak ostatnio miałem klientów i oni chcą mieć to zabezpieczenie jeszcze w postaci 100 tysięcy złotych, bo mają rodzinę i są za to rodzinę odpowiedzialni. Więc weźmy to pod uwagę. Tutaj co jest najważniejsze? Czy mieszkania się sprzedają? Wciąż jak najbardziej, ale głównie to osoby sprzedają, które mają potrzebę. Ja w ostatnim filmie tytuł nakreśliłem, kiedy ceny spadną, trzy grupy. Osoby, które muszą teraz sprzedać szybko mieszkanie, osoby, które mają pół do pół roku i osoby, które w ogóle nie mają potrzeby sprzedaży tej nieruchomości. Ale uwierzcie mi, że te dwie grupy namieszają na tym rynku i w końcu te spadki cen ofertowych się zaczną, bo transakcyjne już się zaczęły. Okej, mam świadomość tego, że ktoś ma szczęście, tak jak czasami do nas klienci dzwonią i oni sprzedają nieruchomości za te ceny ofertowe. Okej, ale ile takich nieruchomości? 1 na 10, 1 na 20, a co z resztą rynku? Tak samo jeśli ktoś mi mówi, że ja tam w ogóle recesji nie odczuwam, bo ja sprzedałem swoje dwa mieszkania i to bardzo dobrze. Tak, tylko że te twoje dwa mieszkania to nie jest cały rynek. I zwróć na to uwagę, bo jeśli ten klient docelowy, przysłowiowy Kowalski, nie będzie miał pieniędzy, no to albo zejdzie z ceny, żeby on był w stanie kupić twoją nieruchomość, albo jej nie sprzedasz. Tak to wygląda. A proszę pamiętać jedną rzecz, że są osoby, które zejdą, bo jeśli ktoś ma inne plany inwestycyjne, bądź potrzebuje tych pieniędzy na nadpłatę kredytu hipotecznego, bądź całkowitą spłatę, jest to nieruchomość pospadkowa, przepraszam, jest otwarta na duże negocjacje i ja jestem żywym tego przykładem i do takiej sytuacji dochodzi minimum raz u nas w firmach w tygodniu. Tak to działa i będzie teraz tego jeszcze coraz więcej, dlatego ja nagrywam ten materiał dla osób głównie, które posiadają tą nieruchomość i będą mieć potrzebę wyciągnięcia tego kapitału i wciąż się zastanawiają, bo myślą, że będzie dobrze. Nie, nic się nie zapowiada, że było dobrze na rynku nieruchomości, jak na chwilę obecną, z tego względu, że póki kredyty nie zostaną uruchomione, no to ten popyt się nie wzmoże, jest to nieuniknione. Chociaż ja tutaj mocno stawiam na właśnie osoby, które posiadają oszczędności, bo one jednak będą w stanie no, namieszać trochę na tym rynku i ty, posiadając nieruchomość popytową, to dwu-, trzypokojowe, maks do tych 50 metrów, będziesz miał możliwość sprzedaży tej nieruchomości, bo oni mają świadomość tego, że jednak ta inflacja będzie rosła z miesiąca na miesiąc, jest już nieuniknione. Zresztą Rada Polityki Pieniężnej jasno i dosadnie pokazała, że już ich i rząd głównie, tak, bo nie rządem współpracują, nie oszukujmy się, że to jest wszystko, można powiedzieć, Osoby, które wszyscy się znają i tak naprawdę nie interesują ich pieniądze zaoszczędzone przez Polaków. Więc te osoby prawdopodobnie jak najszybciej będą chciały ulokować tą gotówkę w nieruchomościach, bo jednak to jest najprostszy produkt inwestycyjny. Ok, są wiadomo tutaj waluty, są można powiedzieć kruszce i tak dalej, ale nie każdy chce się w to bawić. Teraz nawet mam klienta, który chce kupić nieruchomość, ulokować pieniądze, nic z nią nie robić i w razie W sprzedać tę nieruchomość za 3-4 miesiące. Ale co Wam powiem, że on będzie kupywał tę nieruchomość w bardzo dobrej cenie już teraz. Bo on rozumie to, że to cena, którą on kupuje, to jest poniżej wartości rynkowej. Dlaczego? Dlatego, że sprzedający nie ma innego klienta, a on potrzebuje tych pieniędzy w przeciągu 2 miesięcy. I powiedział, że nie chce się znaleźć w takiej stresującej sytuacji, że nagle będzie miał nóż na gardle i w ogóle odda tą nieruchomość jeszcze taniej. Więc ten film kieruję dla osób, które myślą, że jeszcze będzie dobrze. Nie, nie będzie dobrze na rynku nieruchomości, dopóki ten klient kredytowy na ten rynek nie wróci. Okej, osoby, inwestorzy, osoby posiadające gotówkę, inwestorzy będą w stanie trochę jeszcze napędzić ten rynek, ale nie tak mocno jak osoby kredytujące się. Jeśli chodzi o wynajem, powiem Wam uczciwie, jest pewna granica, której ten klient nie zaakceptuje. Nawet ostatnio na jednej z naszych nieruchomości po prostu młoda para jednak zrezygnowała z wynajmu, zdecydowali się, że tam chłopak będzie dojeżdżał do pracy, jakoś tam komunikacją miejską, a ona wraca do rodziców, tak? I on też razem z nią tam. Więc tak to wygląda. Nie wszystkim będzie stać na to, żeby płacić za mieszkanie 40-metrowe w mieście wojewódzkim 2000 zł. Już nie wspomnę tutaj o dużych miastach, bo tam to już w ogóle te czynsze powariowały i porównuje je się względem czynszy za wynajem w Wielkiej Brytanii. No to okej, ale ile zarabiamy w Wielkiej Brytanii, ile zarabiamy w Polsce? No to weźmy to pod uwagę. I co jest najważniejsze, jeszcze jedna grupa osób, która posiada nieruchomości, zapomina o najważniejszym, że inflacja zżera ich zarobki. I te osoby, mamy takich klientów mnóstwo, odziedziczyły jakąś nieruchomość, ale jeszcze ją trzymają, bo liczą, że to będzie dla dzieci i tak dalej, bądź ta nieruchomość jeszcze wzrośnie na wartości i oni się zastanawiają. Ale po tym okresie zimowym jest nieuniknione, że zrozumieją jednak, że tego klienta nie będzie i będą musieli i będą zmuszeni do sprzedaży tej nieruchomości, bo jednak też trzeba będzie za coś żyć. A są osoby, które jak najbardziej tylko na to czekają Inwestorzy chcieli poczekać dłużej, ale niestety inflacja, można powiedzieć, goni ich z tyłu i mają to w głowie, więc albo podejmują teraz decyzję o zakupie nieruchomości, albo może być taka sytuacja, że może i kupią tą nieruchomość taniej w przyszłym roku, ale jednak te pieniądze będą coraz mniej warte i też jest taki dysonans pomiędzy tym sprzedającym, sprzedający uważa, że jest inflacja i on chce więcej, tak, bo ten pieniądz stracił na wartości. I weźmy to pod uwagę i te negocjacje, zwłaszcza przy większych kwotach, one nie są łatwe i nie są to w ogóle łatwe decyzje. Dlatego ja się cieszę, że takie podsumowanie zrobię. Przepraszam, tylko zobaczę, która jest godzina. Takie podsumowanie zrobię dotyczące, można powiedzieć, tej obecnej sytuacji pośrednictwa na tym rynku, co jest najważniejsze. Rynek bardzo mocno się profesjonalizuje. Moim zdaniem agenci nieruchomościowi staną się takim zawodem zaufania publicznego, ci, którzy zostaną. Bo to, co dochodziło do sytuacji, jeszcze teraz są takie podrygi niektórych osób, że chcą świadczyć usługę za 1% tak, wartości nieruchomości i tak dalej, to jest po prostu nieopłacalne. Przy obecnych kosztach związanych z obsługą, z podatkami jest to nieopłacalne. I co jest najważniejsze, że nic od siebie nie dają, tylko liczą tak samo na łut szczęścia, jak ten klient sprzedający. Nie. My jesteśmy od tego przede wszystkim, żeby dobrze przygotować tą nieruchomość, znaleźć ten potencjał tej nieruchomości, zbadać tą realną cenę faktyczną sprzedaży. Jak to robimy? Na podstawie innych sprzedawanych nieruchomości. Czy ty jako osoba, można powiedzieć, sprzedająca swoje pierwsze, drugie mieszkanie, masz taką możliwość? No nie. My w swoich bazach mamy kilka tysięcy sprzedanych nieruchomości. Dla nas nie ma problemu kupić dane sprzedawanych nieruchomości. Również zbieramy statystyki, gdzie jest największy ruch i załóżmy dana osoba, mieliśmy wiele razy taką sytuację, wystawiała nieruchomość za kwotę 300 tysięcy, my byliśmy w stanie sprzedać ją za 320. Okej, nie jest to duża kwota, ale ta kwota jest wyższa uzyskana. Ale są przypadki, gdzie ktoś wystawia nieruchomość za kwotę 400 tysięcy, a ta nieruchomość jest warta 320, 30. I my jesteśmy od tego, żeby przede wszystkim to sobie uświadomić, bo jeśli ty masz cel sprzedaży, masz potrzebę tej sprzedaży, no to chcesz być w sytuacji, tak jak wiele razy miałem taką sytuację, to chyba było rok temu, gdzie klientka, można powiedzieć, czekała do ostatnich dni, musiała po prostu tam wpłacić ostatnią transzę dla dewelopera, kupowała tam jakiś segment, no ta jej nieruchomość tam warta była około 200 tam tysięcy i dopiero, można powiedzieć, w ostatnim tygodniu podjęła już konkretnie decyzję, że jest otwarta negocjacje, ale to nieruchomość można było sprzedać za 200 tysięcy. Niestety nie udało się, bo w tak krótkim czasie my nie jesteśmy jeszcze znaleźć klienta za te 200 tysięcy, nieruchomość poszła za 180, 20 tysięcy straciła.
Więc jeśli Ty masz potrzebę, zaplanuj sobie to konkretnie i odpowiedz sobie na pytanie, czy faktycznie te 3-4 miesiące to one zmienią mi coś na korzyść, czy nie, bo moim zdaniem nie. Nic się w tym kierunku nie zapowiada. Tym bardziej, że wszystko idzie do góry i proszę pamiętać jedną rzecz, że są pewne granice, które nie są akceptowalne. Ja przede wszystkim nie akceptuję decyzji rządzących, którzy tak namieszali na tym rynku, ale i w ogóle mieszają dalej na rynku pierwotnym poprzez długotrwałe decyzje wydawania na rozbudowę budynków, na budowę, na wyburzenia. Jesteśmy na etapie uzyskiwania decyzji na wyburzenia. Uwierzcie mi, że to są mozolne bardzo etapy uzyskiwania takich dokumentów i tak dalej. Ale dobrze. Najważniejsze, żeby coś robić i pamiętaj jedną rzecz, że najwięcej traci ten, co nic nie robi i nigdy nie zabezpieczysz się na 100%. Jeśli chodzi o nieruchomości, moim zdaniem lokale mieszkalne wygrają, najwięcej stracą domy, segmenty, szeregówki, nieruchomości pod zabudowę jednorodzinną, bo jednak deweloperzy mają świadomość, że to lokale mieszkalne będą się sprzedawać z tego względu, że coraz więcej osób starszych będzie chciało nabywać mieszkania i przecież mamy bardzo dużą ilość singli. Oni chcą w głównej mierze mieszkać sami. Teraz bodajże kilka dni temu, dzisiaj jest sobota, już wieczór, sprzedałem dwie kawalerki w bardzo dobrych cenach. Dlaczego? Dlatego, że cena przede wszystkim jest fajna. Już nie chodzi tutaj o cenę z metra, to chodzi o cenę całkowitą, bo 230 tysięcy to nie jest duża cena. I na to się znajdzie klient. Proszę mi w to uwierzyć. Jeśli ktoś myśli o tym w ciężkich czasach, najważniejsze jest takie powiedzenie się mówi, ludzie myślą, aby mieć co do gara włożyć, za przeproszeniem. Tak to wygląda. Jeśli chodzi, można powiedzieć, o planowanie, to jest bardzo ważne. Sprzedajesz nieruchomość, kupujesz, zaplanuj to sobie, obejrzyj moje dwa filmy związane z najczęstsze błędy przy zakupie nieruchomości i przy sprzedaży. Z mojej strony to jest wszystko. Ja przede wszystkim wszystkim życzę udanych sprzedaży, jak i zakupów i pamiętaj, że to Ty jesteś odpowiedzialny za swoje decyzje i nikogo więcej o to nie obwiniaj, ale jak najbardziej możemy obwinić za tą sytuację obecną związaną z brakiem klienta kredytowego rządzących. To jest podstawa. Na czele Glapiński, Morawiecki i tak dalej. Trzymaj się, cześć, do następnego.